Witajcie, witajcie widzowie w drugim odcinku z serii The Forest. Ja jestem Duszek, a jest dzisiaj z nami jak najlepszy...
Bob!
O! Skoro już jesteśmy, wróciliśmy na nasz świat. Okej.
O!
Bob, chodź, ulepszymy nasz domek. Potrzebujemy 7 kłód. Chodź, pójdziemy.
To ty ulepszaj.
Okej.
Ja mam inne rzeczy.
Kurczę. Już minął drugi dzień. Ciekawe, co z twoim synem. A co jeżeli gdzieś zniknął? Znaczy się na pewno zniknął, bo go porwali, ale co się z nim mogło stać? Był taki młody.
Taki głupi.
No ty do swoich dzieci nigdy poszanowania nie miałeś, Bob.
Ty też.
Ja nie miałem jeszcze dziecka. Szukam dziewczyny, ale jakoś na tej wyspie łatwiej mi się zaprzyjaźnić z kanibalami niż z jakąś dziewczyną.
Z kim?
Ze Zbyszkami.
Hmm.
Ja się boję, że kiedyś oni nas napadną i nie będziemy mieli jak się obronić. I będziemy musieli się poddać i pójść w niewolę do nich.
Ojej.
Marzę, jak wrócę do domu, to wziąć taką porządną, ciepłą kąpiel.
Masz morze.
Ale morze jest zimne, tak jak na naszym Bałtyku. Dobra, ja jeszcze zrobię te drzewo i pójdziemy zeksplorować troszeczkę mapy. A w późniejszym czasie, jeżeli zostanie czasu, to pójdziemy sobie zobaczyć, co jest przy tych kontenerach.
Okej.
A wy widzowie, pamiętajcie, możecie napisać komentarz, subik was nic nie kosztuje, a nas napędza, żeby robić lepsze filmiki.
Dokładnie. O ile żółwi.
Ja sobie teraz drzewo tak ścinam i nie wiem dlaczego się
A ja zabiję. A ja Z żółwie.
niszczysz żółwiki, biedne żółwiki. O, wali się drzewo!
Mam potrzebne mięso.
Kiedyś jak byliśmy na naszej planecie, to miałem takiego kuzyna. Nazywał się Jaruś. Był tak niegrzeczny. Był tak niegrzeczny.
Masz jakieś mięso?
Już sprawdzę. To tylko dojadę naszym wózkiem. Okej, weźmy sobie teraz parę kłód i stwórzmy jakiś prowizoryczny domek.
Masz czy nie?
Mamy już domek.
Masz mięso, to daj tu.
Problem jest następujący, Bob. O! Możemy wstawiać mięsa, ale nie mam mięsa niestety. Przydałoby się zapolować.
To trzeba Z żółwiki.
Chodź, pójdziemy.
Możesz wodopoje.
Chodź, pójdziemy zobaczyć, poszukać saren. Pójdziemy przed siebie za samolot i zobaczymy, co tam jest.
No.
Chodź, Bob, ze mną. Kurczę, przydałby się jakiś taki wodopój, na którym byśmy mogli pić i by się nam nic nie stało.
No. Przydałby się. Bo ta słona woda to... Nie.
Łatwiej ją do zupki wrzucić niż wypić. Sarna!
I
Wiewiórki!
nie opłaca się.
Tutaj jest, tu druga.
Cio. To ty zabije. To ty Z jedną.
Mam Mariuszka.
Z.
Widzę Mariuszka. Coś tam ktoś krzyczy.
To moja zdobycz.
Tam widział... Mariuszek przyszedł. Dzień dobry. Dzień dobry. Wie pan, gdzie my jesteśmy? Przepraszam. Przepraszam. Widziałem tu takiego jakiegoś pana. Chodź. Pamiętasz, gdzie był nasz rozbity samolot?
Nie.
Co to jest?
Patyki.
Chodź, to wróćmy do naszej bazy. Chodź, prosto pójdziemy. Naprawdę, ale ci ludzie, którzy tu są bez ubrań, nie wiem, mają własne jakieś plemiona, czy co? To jest dziwne, że najpierw jakaś pani bez ubrań, która zaczęła nas bić.
A.
Znaczy się dostała sikierą i się ogarnęła po chwili.
Została chyba zjedzona.
No. Ale jak się nie ma co jeść, no to można zawsze zjeść jakiegoś człowieka. Oczywiście pamiętajcie, widzowie, że to, co my mówimy, jest niemądre.
Zbyszek, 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 Zbyszek. Goni, goni, goni.
Idę do ciebie.
Dwa, dwa, dwa. Dwa. Dwa jakieś ludzie, oni po drzewach skakają. No dziwni.
Ej, naucz ludzi, ludzie, nauczcie nas tej techniki łażenia po drzewa. Chodź, pogadamy z nimi. Halo? On ma patyka.
Halo.
Patyka ma. Bij go, bij go.
A!
Problem ma jakiś. Bij, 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 bij. I dobij, dobij. Utnijmy go, utnijmy mu część. Jego drugi braciszek. Trzeci, trzeci. Ci panowie to tacy z Media Expert troszeczkę.
Z czego?
Z Media Expert. Bynajmniej będziemy mieli co jeść. Dawno nie mieliśmy co jeść, a takie mięsko z takiego kolegi był się zjadło. Okej. O, tutaj jeszcze jest jeden przyjaciel. Możesz wziąć jego górną część ciała zwaną głową? Mi się już nie mieści.
Nie mogę. Mi też.
Dobra, to zostaw.
Za ciężki plecak.
Chodź, pójdziemy sprawdzić, bo pamiętam, że tam gdzieś był samolot. Co to jest za jakiś pagórek? Rzeka!
Wow! Ale ładna.
Chodź, nie schodźmy na razie może.
Ja zejdę, chodź.
Okej.
Ja bym szedł już do bazy.
Właśnie. A można w ogóle z niej pić?
Nie wiem.
Chyba.
Może na ten... Chyba nie. Słona ta woda. Ja bym poszedł już do bazy.
To chodźmy. Ważne, że znaleźliśmy jakiś zbiornik. Albo chodźmy jeszcze do samolotu, bo może coś przeoczyliśmy. Idź.
Nie, ja bym poszedł już do bazy.
No to...
Tam nic nie ma już.
Ja w samolocie może coś będzie, bo ostatnio...
Nie.
Okej. To chodź do bazy. Odłożymy te od Zbyszków rzeczy i
No.
chodź pójdziemy te kontenery jeszcze.
No. Nie, to już w następnym odcinku.
No dobra.
Zbyszek w bazie, Zbyszek w bazie.
No to załatwmy go jeszcze. Proszę pana. Ale pan nie wie, że nie wchodzi się komuś na posesję? Ej, bo ten pan jest agresywny. Ja bym zrobił te palisady.
No.
Ale to tak jak mówił Bob, zrobimy to w następnym odcinku. Ale teraz jeszcze szybko postawimy suszarki na mięsa dwie. Bo mięsa nigdy nie jest za dużo, a suszarek też, pamiętajcie. I pamiętajcie, jakość filmów może nie być zawsze najlepsza, choć jeszcze zerżniemy tego kanibala. Ale my się bardzo staramy dla was robić jak najlepszy content. Ała, nie bij mnie, bo umrę.
Lepiej nie umiemy. To widzowie, do następnego odcinka.
Tak. Pa, pa!
Pa.